Tradycją już od jedenastu lat jest fakt organizowania gwiazdkowego turnieju tenisa stołowego Szukamy Młodych Talentów. Dzisiaj wyjątkowa data, bo właśnie w dniu szóstego grudnia Świętego Mikołaja spotykają się miłośnicy, najmłodsi miłośnicy tenisa stołowego. E, oprócz przyjemności udziału w tych rozgrywkach tenisowych, walki o cenne punkty do klasyfikacji końcowej, to dzisiaj jeszcze miły upominek. Takie okolicznościowe, słodkie spotkania odbywają się dwa razy w roku. Z okazji Świąt Wielkanocnych i właśnie z okazji Świętego Mikołaja. Dzisiaj jest mikołajkowy turniej wspólnie z Gnieźnieńskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji, Klubem Sportowym Stella Gniezno, no i oczywiście jako główny organizator Stowarzyszenie Kultury Fizycznej i Turystyki Chrobry Gniezno. Przygotowaliśmy dość dużo słodkich upominków. Za chwilę po oficjalnym otwarciu będą czekolady, będą gwiazdorki, będą różnego rodzaju słodycze, napoje. Także jesteśmy przekonani, że oprócz tych mikołajkowych upominków, które na pewno dzieci otrzymały bądź otrzymają od swoich rodziców czy w szkołach, to jeszcze dodatkowe takie słodkie prezenty podczas imprezy sportowej na pewno umilą im czas podczas tych rozgrywek.
Ole, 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 Bebe Lili wygra mecz. Kibicuj więc jej, niech wygra co chce i sam puchar świata też. Ole, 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 Bebe Lili wygra mecz. Nim zliczysz do trzech, wygrywa co chce i sam puchar świata też. Uwielbiam sport, gdy biega się. Skakanie to także super rzecz. Dwa ognie gram i wbijam się, wygrywam zawsze ja, reszta w tyle jest. Pływam jak szprot, uwielbiam plusk. Do wody hop, trampoliny w dół. Na rękach stać, to lubię też. Na trawie grać i gimnastykować się. Do przodu gnaj i wszystko z siebie daj. A będziesz naj, gdy w to uwierzysz. Ole, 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 Bebe Lili wygra mecz. Kibi.